Że tam na wzgórzu, w posterunku, zgromadzono sporą ilość amunicji i broni.
No. Tam. To było Szkopu.
Jest ona nam niezmiernie potrzebna do ataku.
Po jajach się.
Musimy teraz pod szturmem zaatakować ten posterunek, wykraść amunicję i broń, uzbroić ją na dole, po czym wrócić
Już dawno był atakowany.
Ja zakład.
i zabić wszystkich funkcjonariuszy.
Jaka budownica!
Czuwaj, jestem Max Wesołowski, drużynowy 63. GDH imienia majora Hieronima Dekutowskiego Zapory. Istniejemy od 2012 roku, wtedy też żeśmy się podzielili. Wydzieliliśmy się z ówczesnej drużyny Rzeczpospolitej 36, która obozuje niedaleko nas. Na tym obozie wcielamy się w żołnierzy wyklętych i poznajemy ich historię w miarę na żywo. Spotyka nas wiele ciekawych atrakcji i przygód. Myślę, że gdybyście nas odwiedzili, na pewno moglibyście wziąć w nich udział. W tym momencie obóz stoi pusty. Nasi dzielni żołnierze i łączniczki z 52, które są z nami na obozie, właśnie walczą na manewrach. Może do nas przyjedziecie, a może się spotkamy dopiero na turnieju. W każdym razie do zobaczenia. Uściśnijmy sobie dłoń na starcie.